Fale z łoskotem rozbryzgują się o kamienisty brzeg. Nagie, strzeliste skały skryte za mgłą. Czy tak wygląda zaciszny raj? Zależy, jak na to patrzeć. Porywisty wiatr prawie nie pozwala jechać. Choć jest środek lipca, bez czapki i ciepłej kurtki ani rusz. Na szczęście na Vaeroy nie da się zaplanować długiej trasy. Jest tu w sumie tylko dwadzieścia jeden kilometrów dróg, dlatego tradycyjnie nastawiamy się na szlaki piesze.
Dojechaliśmy do końca drogi asfaltowej, niedaleko byłego lotniska. No i zostawiamy w tej chwili rowery, idziemy za chwilę na szlak w kierunku opuszczonej wsi rybackiej Mastad. Mamy do zrobienia jakieś siedem, ile tam było, siedem i pół kilometra w jedną stronę, coś takiego. Jak wrócimy, pewnie rozbijemy się w tym miejscu, bo mamy tutaj do dyspozycji pełne sanitariaty, toaletę, wodę bieżącą, więc czego chcieć więcej. Jeszcze tylko trzeba rozwiesić pranie i idziemy.
Wbrew powszechnej opinii Lofoty nie kończą się wcale w O, choć tak by wskazywała logika norweskiego alfabetu. Półtorej godziny rejsu promem na zachód i jesteśmy odizolowani od przepełnionych kempingów i wszędobylskich kamperów. Choć posępny krajobraz skalistych szczytów co chwila przykrywany jest gęstą warstwą chmur, postanawiamy porzucić rowery i pieszo zgłębić tajemnicę tej niezwykłej wyspy.
Już prawie jesteśmy. Mastad to jedna z kilku rybackich miejscowości na Vaeroy. Natomiast ciekawostką jest fakt, że nie ma tutaj żadnego, ale to żadnego dojazdu drogą lądową. Można się dostać tylko pieszym szlakiem, tak jak my przyszliśmy, sześć kilometrów od najbliższego parkingu, albo łódką, jest taka mała przystań. Aż ciężko sobie wyobrazić, że w latach siedemdziesiątych mieszkało tutaj nawet kilkaset osób zajmujących się właśnie rybołówstwem. W tej chwili miejscowość oficjalnie jest opuszczona. Przynajmniej tak jest reklamowana właśnie na początku szlaku. Są zdjęcia historyczne. Natomiast jak już tu przyszliśmy, mamy wrażenie, że jednak Norwedzy albo inni obcokrajowcy wykupują tutaj te opuszczone domy, remontują je i zaszywają się na końcu świata, no bo w sumie jaki problem w tej chwili w czasach internetu, w czasach telewizji, wziąć sobie łódkę, popłynąć do miasta, do sklepu, wrócić i żyć na odludziu kolejny tydzień czy miesiąc. <laughs>
Już wiem, dlaczego ci wszyscy turyści, których mijaliśmy po drodze, mieli takie miny. Nie dość, że jest zimno, to jest komercyjnie, trawa jest chamsko wykoszona.
No gdzie tam komercyjnie? Starbucksa nie ma.
<laughs>
Komercyjnie może nie jest, ale po prostu...
Jest jeden, jedyny domek stary, opuszczony. A spodziewaliśmy się...
Tak, to nie jest, nie jest to już opuszczone miejsce też, tak.
Spodziewaliśmy się, że to będzie raczej takie właśnie skansen, ruina.
Skansenowe, ale nie jest. To jest zwykła teraz taka letniskowe miejsce.
Po małym zawodzie i błądzeniu wśród skał odnaleźliśmy właściwą ścieżkę. Następny cel to Haheia, pocztówkowy widok na całą wyspę. O, taki! Niestety mglista rzeczywistość zweryfikowała nasze plany. Musieliśmy obejść się smakiem.
<laughs> Szybciej. O, dobrze.
Pozwoliłem sobie dzisiaj jeszcze na jeden trekking na górkę Hornet. W sumie wydawało się to blisko, bo znak pokazywał sześćset metrów od drogi przebiegającej koło naszego namiotu. Ale na górze warunki się diametralnie zmieniły. Jestem w chmurze obecnie. No i trochę wieje. <laughs> Zaraz chyba będę schodził, bo widoczność jest zerowa. Kurde, a taką miałem nadzieję na widok po drugiej stronie przełęczy.
Wieść lokalna.
Ponoć Vaeroy otaczają najsilniejsze prądy morskie na świecie. My tego nie odczuliśmy, płynąc promem, no troszkę bujało, ale do choroby morskiej było bardzo daleko. Vaeroy ma tylko osiemnaście kilometrów kwadratowych powierzchni. Może wam to niewiele mówi, ale ja to tak sobie porównuję do Gozo na Malcie, e, które objeździliśmy w jeden dzień, a powierzchni miało ponad trzy razy tyle co ta wyspa. Taka ciekawostka, że na Vaeroy w ogóle nie latają samoloty, ze względu na katastrofę lotniczą, która miała tutaj miejsce no ileś lat temu. Jeszcze to sprawdzę. Samolot lądujący w ogromnym wietrze yy, roztrzaskał się dokładnie o te skały, które mam za plecami. Teraz na miejscu lotniska, koło którego dzisiaj śpimy, yy, jest już tylko lądowisko dla helikopterów.
Napełniamy brzuszki przed powrotem do domu i opuszczamy Vaeroy, najpiękniejszą lofotową przygodę. Tym samym kończymy serię filmów z Lofotów. Nie zapomnijcie zajrzeć do poprzednich i zasubskrybować kanału. Pa, pa!